Radio Parada 96 FM.
Gośćmi Radia Parada są dzisiaj Arkadiusz Jaksa, dyrektor biegu przełajowego Dycha na Piątkę w Pabianicach oraz Wojciech Kołakowski, współorganizator Cross Beauty Challenge.
Witam serdecznie.
Są to dwie imprezy, które jednego dnia odbędą się w jednym miejscu. Powiedzmy sobie, gdzie i kiedy bieg przełajowy i Cross Beauty Challenge.
Zapraszamy wszystkich 7 czerwca na stadion LKS Orzeł w Piątkowisku. To jest przy granicy z Pabianicami. Zapraszamy już od południa na zawody Cross Beauty Challenge, zawody takie szybkościowo-sprawnościowe, a o 16 na bieg główny, czyli na przełajową dychę poprzez tor motocrossowy. Bardzo ciężki bieg, różny od innych.
I dlaczego wyróżnia się spośród innych tego typu biegów?
Dycha na piątkę jest biegiem całkowicie innym niż te, jakie jesteśmy przyzwyczajeni w rejonie. Nie jest to płaski, szybki bieg, natomiast na tych trasie 10 km przygotowaliśmy dwa razy pętlę na torze motocrossowym. Każda pętla ma po 1,7 km długości, czyli 1/3 dystansu to są same podbiegi i zbiegi na bardzo ostrych zboczach. Mamy przełajowy fragment przez las, pokonujemy dwa razy wiadukty autostradowe, czyli jest to prawdziwe wyzwanie dla twardzieli. Myślę, że drugiej takiej dychy w rejonie łódzkim nie ma, tym bardziej, że tu jest 20 minut od Łodzi jazdy samochodem. Zapraszamy wszystkich. Dodatkowo jeszcze przyjeżdżamy z pociechami naszymi, dlatego że przed biegiem głównym, który startuje o 16, będą biegi dla dzieci w kategoriach od dzieciaków przedszkolnych przez młodsza podstawówka, starsza podstawówka i gimnazja na krótszych dystansach, no i oczywiście mniej wymagające. Przy okazji, ponieważ jednym z organizatorów i sponsorów naszej imprezy jest firma Andrzejczak z Pabianic, która produkuje osłony, rolety i tym podobne elementy, organizujemy mistrzostwa w branży osłonowej w biegach na 10 km. No to jest impreza też tutaj niepowtarzalna.
To już druga edycja biegu. Jak się zmieni w stosunku do roku ubiegłego?
Po tamtej edycji zbieraliśmy opinię, że bieg był bardzo trudny i wyczerpujący, więc wyszliśmy naprzeciw i w tym roku będzie jeszcze trudniejszy, jeszcze bardziej wyczerpujący. W tamtym roku mijaliśmy tor motocrossowy raz, w tym roku będziemy go mijać dwa razy i właściwie znikają całkowicie odcinki asfaltowe, biegniemy ciągle w przełaju, w terenie, także będzie pot, krew i łzy, jak powiedział klasyk, niewątpliwie.
Coraz modniejsza staje się dyscyplina CrossFit.
Generalnie dyscyplina CrossFit to jest połączenie ćwiczeń siłowych z fitnessem. Jest to jedna z tych dyscyplin, które najbardziej wyczerpują i budują tężyznę fizyczną. Dyscyplina, którą ćwiczymy w bardzo krótkich interwałach czasu. To są Maksymalnie 20-minutowe ćwiczenia, w których na przemian wykonujemy różne czynności. Jedna z niewielu, które wyciskają tak dużo potu w tak krótkim czasie z zawodników. To są bardziej statyczne ćwiczenia. Zawody będą się odbywały na 5-6 stacjach, czyli będzie 5-6 różnych ćwiczeń do wykonania z różnymi, powiedzmy, urządzeniami do tego przydatnymi. Polega to mniej więcej na tym, że mamy na przykład do podniesienia sztangę o określonej wadze, na innej stacji powiedzmy mamy ćwiczenia z ketlem, na innej stacji z kolei jakieś inne ćwiczenia, no ale to wszystko trzeba zobaczyć na własnej skórze, poczuć, najlepiej przyjść na zajęcia crossfitowe i przekonać się. No zaraża, na pewno temat zaraża.
Zachęcamy właśnie do przyjeżdżania całą rodziną. Tak jak powiedziałem, oprócz biegu, oprócz zawodów będą atrakcje dla dzieci, będą zjeżdżalnie, będą dmuchańce, będzie można zjeść obiad, ponieważ będzie zaplecze tam gastronomiczne, będzie też muzyka, więc wieczorem przewidujemy jeszcze wieczór taneczny.
Analogiczna sytuacja tyczy się imprezy Cross Beauty Challenge. Do imprezy możemy zapisać się na stronie crossbeautychallenge.pl w zakładce zapisy całymi rodzinami, ponieważ każdy zawodnik musi przyjechać ze swoimi kibicami. Na pewno będzie mnóstwo fajnej zabawy. Jedną z najważniejszych rzeczy, które powiedzmy wyróżniają nas pośród innych nowotworzących się imprez crossfitowych, jest to, że my jesteśmy w całości outdoorową imprezą, czyli wszystko dzieje się na świeżym powietrzu i taki mamy zamysł, zresztą tak samo jak i bieg. Startujemy bez względu na pogodę. My jakby nie boimy się złej pogody i startujemy bez względu na wszystko.
Radio Parada 96 FM.